Witam Cię serdecznie w kolejnym wideo. Tutaj Małgorzata Tymińska z jak robić zdjęcia kropka com. Dzisiaj powiem Ci, jak możesz robić jeszcze lepsze zdjęcia i dlaczego Twoje zdjęcia nie są ostre. Podam Ci kilka powodów, dlaczego właśnie Twoje zdjęcia mogą być czasami nieostre. No i tutaj tak naprawdę najważniejszy punkt pierwszy, jaki mamy, to jest czas naświetlania, jeśli chodzi o Twoje zdjęcia. Czas naświetlania ma bardzo duży wpływ na ostrość Twoich zdjęć, ale możemy mieć ostrość na zdjęciach tak w dwóch etapach, dwóch aspektach bym powiedziała. Może być ostrość, jakbyś teraz na przykład fotografował mnie, to ja mogę być ostra lub nieostra, a tło może być ostre lub nieostre, lub odwrotnie, całe zdjęcie może być ostre lub nieostre. Zaczniemy teraz od tego punktu drugiego, ponieważ ono właśnie mówi, czy całe zdjęcie jest ostre. Bo z reguły jak coś fotografujemy, to możemy oczywiście robić, że jakiś element będzie na zdjęciu nieostry. Na przykład fotografujemy rowerzystę, no i chcemy, żeby był rozmazany, bo chcemy pokazać ruch. Możemy zastosować y, taką specjalną metodę, że chcemy sprowadzić go w ruch, albo możemy na przykład, jak fotografujemy wodę, wodospad, chcemy zrobić takie mleko i wtedy zrobić, żeby było nieostre, ale pozostała część kadru powinna być ostra. To, co jest w tle, drzewa, listki, mech, jaki leży na skałach, powinien być super ostry i to jest też mega ważne. Więc co zrobić, żeby to zdjęcie, Twoje zdjęcie było super ostre? Tutaj właśnie musisz zwrócić uwagę na czas naświetlenia. Jaki dobrać odpowiedni czas naświetlania? Tutaj mamy kilka bardzo ważnych aspektów. Pierwsze co, to oczywiście jaki masz obiektyw. Są pewne takie punkty wyjściowe, do których warto się stosować i zastosować to jako punkt wyjściowy, zaraz Ci o nich powiem, ale to też troszeczkę się zmienia, ponieważ zmienia się technologia. Jak masz najnowszy aparat bezlusterkowy, który ma bardzo dobrą stabilizację, wieloosiową stabilizację w korpusie oraz masz jeszcze bardzo dobry obiektyw, który też ma bardzo dobrą stabilizację, no to Twój czas naświetlania znacznie się wydłuży. Nawet na niektórych, z niektórymi aparatami, z niektórymi obiektywami możesz robić dobre, ostre zdjęcia, jak robisz zdjęcie nawet na kilka sekund, więc to jest też super ważne. Więc jaki masz aparat i obiektyw i ile tych stabilizacji masz w środku, to jest super ważne, ale teraz przejdziemy do takich podstawowych. Zakładam, że masz normalny, standardowy aparat, może nawet robisz zdjęcia aparatem kompaktowym albo lusterkowym, który nie ma czteroosiowej, pięcioosiowej, wieloosiowej stabilizacji obrazu w, w korpusie, no i też nie masz bardzo dobrej stabilizacji obrazu w obiektywie. W związku z tym, jak robisz zdjęcia z obiektywem na przykład szesnaście trzydzieści pięć i robisz na ogniskowej szesnaście, to Twój czas naświetlania nie powinien być dłuższy niż jedna szesnasta sekundy. Jak robisz na ogniskowej trzydzieści pięć milimetrów, to Twój czas naświetlania nie powinien być dłuższy, jak robisz zdjęcie z ręki niż jedna trzysta piąta sekundy. Natomiast jak robisz zdjęcie z obiektywem na przykład dwieście milimetrów, Twój czas naświetlania nie powinien być dłuższy niż jedna dwusetna sekundy. To już bardzo krótki czas naświetlania, więc wtedy trzeba czasami pom-, pomóc sobie i przysłoną, no i I S O, i pomanipulować troszkę tymi elementami. Jak już nie mamy wyjścia i nie możemy sobie pomóc przysłoną i I S O, no to wtedy oczywiście aparacik na statyw albo bardzo nieruchomo. Tutaj też bardzo dobra, stabilna, nieruchoma pozycja i umiejętność trzymania dobrze, stabilnie aparatu jest mega ważne. Więc to mamy, to nam wpływa bardzo dobrze właśnie i mocno na ostrość całego zdjęcia. Druga rzecz, jaką chcę teraz omówić, to ostrość właśnie poruszającego się obiektu, ponieważ bardzo duży ma wpływ na poruszający się obiekt, jak wybierzesz czas naświetlania, czy będziesz fotografować dziecko, które właśnie dopiero co raczkuje. Czy będzie to rowerzysta, który szybko przejeżdża, czy będzie to samochód z Formuły jeden na wyścigach, czy będzie to jakiś mecz sportowy, gdzie piłkarz biegnie szybko, kopie piłkę, skacze, czy koszykarz. Będzie to miało ogromne znaczenie i te czasy naświetlania będą zupełnie inne i żeby zrobić dobre, ostre zdjęcie, musi być ten czas dobrze, odpowiednio dobrany. Dodatkowa rzecz, bardzo ważne jest, czy ten obiekt porusza się do Ciebie lub od Ciebie, czy porusza się w prawo, w lewo kadru, to też ma ogromne znaczenie. Jak będzie się szybko poruszał samochód w prawo czy w lewo w kadrze, no to będzie, będziesz musiał zastosować bardzo krótkie czasy naświetlania. Jak już będzie od Ciebie do Ciebie, to ta różnica też będzie troszkę mniejsza. A jak będziesz robić zdjęcie dziecku, które porusza się troszkę i właśnie, właśnie raczkuje, aczkolwiek dzieci często poruszają się też szybko, to też trzeba zastosować krótki czas naświetlenia, ale nie taki krótki jak właśnie przy tym przy wyścigach Formuły jeden albo przy skaczącym koszykarzu, który wrzuca właśnie piłkę do kosza. Kolejna rzecz, jaka wpływa na two-, ostrość Twoich zdjęć, to jest wartość przysłony. Pamiętaj, że jak manipulujesz swoją wartością przysłony, mam nadzieję, że już wiesz, jak to ustawić i wiesz, jak właśnie szybko korzystać z dobrej wartości przysłony w Twoim aparacie, więc pamiętaj, żeby dobrze korzystać z wartości przysłony. Jedne wartości, mała wartość przysłony, na przykład f dwa i osiem da Ci bardzo małą głębię ostrości i będzie to właśnie na przykład f dwa i osiem, f dwa zero, albo możesz mieć, jak masz troszkę inne obiektywy, f trzy i pół, f pięć i sześć, to jest super ważne. Jeśli natomiast zastosujesz przysłonę f dwadzieścia dwa, to będzie więcej ostre. Więc tutaj też ta głębia ostrości będzie znacznie większa, więc jak chcesz, żeby wszystko było ostre, to nie rób zdjęcia na małych wartościach przysłony, bo wartość przysłony, Twoja przysłona ma ogromny wpływ na ostrość Twojego zdjęcia. Trzecia rzecz, jaka jest super ważna, to gdzie ustawisz ten punkt ostrości. Jak robisz mi na przykład teraz portret i chcesz, żebym ja była ostra, a z tyłu tło rozmazane, ustawimy wartość przysłony na f dwa i osiem, ale ostrość ustawisz z tyłu, to ja nie będę ostra nijak, ja będę właśnie rozmazana, a tło z tyłu będzie ostre. Więc gdzie ustawisz, tą ostrość jest super ważna.
Kolejna rzecz, czwarta czy już piąta, już nie wiem, pogubiłam się. Kolejna rzecz to jest, jak masz ustawioną ostrość właśnie w swoim wizjerku. Wiele aparatów możesz sobie w wizjerze ustawić y, dioptrię i to nie wpływa oczywiście na ostrość zdjęcia, ale jak masz tam źle ustawioną, nie do Twojego wzroku i patrzysz na zdjęcie i wydaje Ci się, patrzysz i robisz zdjęcie i wydaje Ci się, że wszystko ostre i super dobrze, a nie jest, no to Twoje zdjęcia oczywiście nie będą ostre. Więc zwróć na to uwagę, dostosuj ostrość właśnie odpowiednią numerek dioptrii do Twoich oczu, do wady, jaką masz, masz czy nie masz, ale właśnie żeby widzieć bardzo dobrze i dokładnie i żeby tam nic Ci nie przekłamało. Kolejna rzecz, jaką widzę, jak właśnie moi kursanci robią na warsztatach fotograficznych, to często robią zdjęcie i jeszcze to zdjęcie tak naprawdę do końca się nie zrobiło, szczególnie na troszkę dłuższych czasach naświetlania, ale już zabierają zdjęcie, aparat. Często to też widzę właśnie, jak robią y, osoby zdjęcie telefonem komórkowym. Jeszcze nie do końca się zrobiło to zdjęcie, a już zabierasz aparat, komórkę. Poczekaj, aż ten kadr naprawdę, aż to zdjęcie naprawdę się zrobi i wtedy dopiero ruszamy aparatem. To super ważne. Kolejna bardzo ważna rzecz, bardzo podstawowa, ale też widzę, że często się gubicie w tym i nie wiecie, jak dobrze, stabilnie stać. Mocna, dobra, stabilna postawa, zrobić z siebie mocny statyw, to też dobry start do ostrzejszych zdjęć, więc o tym nie zapominaj. To masz za darmo, to narzędzie masz za darmo, ponieważ po prostu stań stabilnie, dobrze, łokcie przy sobie, silnie. Tutaj zrób sobie sta- statyw, aparacik do czoła i masz mocną, dobrą postawę. Na nóżkach stoisz obydwu, obydwu, nie na jakiejś jednej nodze i chwiejemy się i aparat w górę. Z tego dobre zdjęcie na pewno nie wyjdzie. No dobrze, to tyle. Mam nadzieję, że teraz Twoje zdjęcia będą o wiele ostrzejsze, jeszcze ostrzejsze i jeszcze lepsze. Jeśli naprawdę chcesz robić jeszcze lepsze zdjęcia, to zapraszam Cię do siebie, poprowadzę Cię krok po kroku, pokieruję, powiem Ci, jak możesz usprawnić swoją fotografię. Zapraszam Cię na mój autorski kurs fotografii. Tam poprowadzę Cię krok po kroku, idę od samych podstaw i wchodzę na coraz bardziej zaawansowane techniki. Tam poznasz wszystkie narzędzia, triki, zasady fotografii i powiem Ci, jak ja robię zdjęcia krok po kroku. Będziesz mi dosłownie mógł patrzeć przez ramię, zadawać pytania, a ja chętnie Ci pomogę przenieść Twoją fotografię na jeszcze wyższy poziom. No dobrze, to tyle. Ściskam Cię, lecimy dalej robić piękne zdjęcia. Do zobaczyska następnym razem. Hej, hej, pa, pa.